Najpierw nie stąd bywali, a głowie.
To się nazywa polityką.
Tak specjalnie czekam, nie? Cisza zapadła. Ale nie, zaczniemy, zaczniemy. Eee, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Hatake Kakashi, jestem synem Białego Kła i mam przyjemność dzisiaj dla Państwa prowadzić osiemnasty wieczór z Maskonem. Osiemnastka oczywiście zobowiązuje, jest to, że tak powiem, przyjęte, że w tym wieku wchodzimy w dorosłość, tak? Więc od dzisiaj naprawdę cały Maskon zachowuje się poważnie, zaczyna stąpać po ziemi i w ogóle nie. Nigdy w życiu. Nigdy w życiu. Dzisiaj dlatego bierzemy sobie na warsztat um, humor w fantastyce. I tutaj parę słów chciałby powiedzieć Artur.
E, witajcie, jestem Artur. Jeszcze niedawno temu w Radzie Głównej byłem odpowiedzialny za wydarzenia wszelkiego rodzaju. E, jest to ostatni owoc, powiedzmy, ostatni plon, który był w moich tych mm, założeniach. Już zrezygnowałem z tej funkcji. E, ten wieczór z Maskonem jest poświęcony humoro... humorowi, humoru?
Eee, ogólnie będzie śmiesznie.
Ogólnie będzie śmiesznie, więc chciałbym, żebyście się dobrze bawili i z uśmiechem na twarzy o dwudziestej wyszli z tego wieczoru z Maskonem, wiedząc, że fantastyka też może być zabawna i może dawać fajne naprawdę odczucia. Więc liczę, że będziecie się dobrze bawić. No i zapraszam też do Maskonu.
Myślę, że chyba zasłużył sobie na brawa. Ja po prostu myślałem, żeby sobie, sobie zasłużył na brawa. Jak zaklaskaliście, no to fajnie. Cieszę się, że ogólnie jest interakcja, nie? Jest przepływ wiedzy i w ogóle informacji między nami. E, pokrótce przy, przybliżę wam program dzisiejszego wieczoru. E, zaczniemy od pana Jarosława Imbi... Imbi... Pierwsza słyszę w ogóle, pierwszy raz w ogóle widzę kolesia na oczy, tak więc może, może się pokaż dziecko, co? To jest ten chłopiec, ten tutaj kolega będzie chciał nam przybliżyć e, fantastyczne podsumowanie roku z przymrużeniem oka. Serio, Jarek? Naprawdę? No dobra, no okej. Okay. Potem mamy mm, próbę Whose Line Is It Anyway? Pierwszy raz w ogóle coś takiego będziemy robili, będziemy prowadzić, prowadził Artur ze mną. Miał ogólnie prowadzić to Mateusz Żeton-Guzowski, ale przyszedł Batman i Superman i zabrali go do, Just, do League of Justice i... Nieważne, po prostu koleś wsiąkł, że go więcej nie zobaczycie, nie? Jak ktoś go zobaczy, to zapowiedzcie mu, że ma moje pięć złotych. Ym, jako trzeci potem jest brytyjski humor, fantastyka i żółwie, kilka słów o świecie dysku i Agnieszka Chmara, bardzo znana i lubiana i lubiana na nana. I potem mamy Zuldzina, humor japońskiej telewizji. No i na sam koniec jest wisienka na torcie, takie specjalitet de la Maison. Pierwszy raz w ogóle będziemy robili kabaret maskoński, więc zostańcie do końca, bo naprawdę będzie ciekawie.
Co z majonezem? Co?
Tak, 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 z majonezem. No, no, sernik z majonezem, coś w tym stylu. Yy, dobra, bez zbędnej introdukcji i w ogóle, bo ja jestem ciekaw, co Jarek ma do zaprezentowania, bo muszę go wyśmiać potem, czterdzieści pięć minut śmiechu, tak ogólnie. Yy, Jarek, zaczynasz, tak? Zaczynamy od zera, więc Jarek Imbirowski.
Jeszcze tak, jeżeli ktoś chciałby alternatywną wersję naszego wieczoru z Maskonem, klub, Fanta- klub Stowarzyszenie Kitsune, e, o mangach i anime, tam wiecie i te sprawy, mają swoje prelekcje w innym jeszcze budynku. Jakby ktoś chciał się tam dostać, to ja na korytarzu będę wskazywać drogę. Powodzenia.